Żeby zostać iluzjonistą, no przede wszystkim na początku trzeba złapać bakcyla, zarazić się tym i to jest taka choroba, myślę, że zostaje do końca życia. No i zacząć ćwiczyć, bo niestety lub stety jest to dziedzina, w której główną rolę odgrywa sprawność i zręczność palców dłoni. Więc najgorsze te pierwsze 10 lat, później już jest łatwiej, ale to myślę, że w każdej branży tak to można określić. Jestem bardzo mile zaskoczony. To naprawdę jest świetne miejsce do spędzenia czasu z całą rodziną. No, nie spodziewałem się, że tu jest tak fajnie. Ja myślę, że koncepcja festiwalu jak najbardziej słuszna. Wszystkie działania promujące dziedzinę sztuki iluzji. Jestem zawsze za. Także bardzo mi się tutaj podoba. Dzisiaj pierwszy dzień, jutro drugi. Dużo, dużo wrażeń, mamy fajną pogodę, także wydaje mi się, że świetny sposób na spędzenie czasu.